Partnerem kanału jest grupa Flying Atom, oferująca możliwość kupna i sprzedaży kryptowalut w kantorach stacjonarnych i bitomatach na terenie całego kraju. W naszych placówkach i sklepie online możesz kupić akcesoria i gadżety związane z kryptowalutami. Prowadzimy również sprzedaż złota inwestycyjnego. Zapraszamy!
I witam, witam gorąco w kolejnym programie Bitcoin Feniks. Dzień dobry krypto. Dzisiaj mamy wiadomości na sobotę, siódmego listopada dwa tysiące dwudziestego roku. Mamy kolejny weekend. Mam nadzieję, że sobota będzie tym dniem na wyjście. Przynajmniej z rodziną gdzieś do lasu. A, sorry, to chyba jest zakazane. No to gdzieś do restauracji. To też chyba nie pasuje w ostatnim momencie. No to chociaż na rowerku stacjonarnym można sobie pojeździć w domu przy covidzie z zaparzoną kawką, do tego jeszcze posłuchać Feniksa z rana, potem jeszcze innych youtuberów, którzy dają tutaj pełną dawkę emocji w świecie krypto, a potem zacząć dzień <laughs> z kolejnymi wzrostami na Bitcoinie. Zobaczmy, czy te wzrosty nadchodzą. Mamy. Mamy wzrosty, bo jest około pół procenta w górę. piętnaście tysięcy pięćset dwadzieścia pięć, troszeczkę nam tutaj zatrzymał się Bitcoin, ale to nie jest pewnie jakaś wielka tragedia. Niektórzy tutaj czekają od razu już na dwadzieścia tysięcy dolarów. No muszę was zmartwić, bo przynajmniej w grudniu dwa tysiące siedemnastego roku zajęło to około trzy tygodnie, a na tej najwyższej cenie byliśmy chyba około tygodnia, także spokojnie, spokojnie. Jeżeli miałoby to wzrosnąć do dziewiętnastu osiemset około dwudziestu tysięcy dolarów, to się jeszcze możemy zaczekać, ale niedługo. Jeżeli to oczywiście dalej będzie szło w tą stronę. Jak wy myślicie? Bo rzadko zadaję pytanie, kto wie, że do świąt będzie all-time high na Bitcoinie? Proszę mi tutaj podawać komentarze. Ci, co zgadną, dostaną, powiedzmy, uśmiech Feniksa. Gdzieś tutaj go wyślę mailem, przypadkowo. <laughs> Ale zobaczymy, kto zgadnie. Jestem ciekaw, czy wrócimy sobie do tej audycji w grudniu i powiemy, ty, patrz, ten miał rację, albo, albo ten. Także zobaczymy. Dajcie znać, czy będzie do grudnia all-time high na Bitcoin osiągnięte, czy zupełnie w przeciwnym kierunku pójdziemy. Dajcie znać też takie komentarze, jeżeli są z drugiej strony płotu. Projekty, które sobie najlepiej poradziły, o, tutaj mamy altcoin season. A tak narzekali w newsach, że no jak, Bitcoin teraz wszyscy do niego się przykleją? Nie, zobaczcie, Yearn Finance odzyskuje tutaj świetność, trzydzieści sześć i pół procent w górę, Band Protocol trzydzieści procent, Airwave dwadzieścia osiem przecinek dziewięć procent. Dlaczego ludzie kochają krypto? No bo powiedzmy nawet takie procenty nie są możliwe w dziennej dawce w przypadku właśnie takich wzrostów w banku, tak? <laughs> W banku za chwilę będziemy płacić za to, że przechowujemy tam pieniądze, bo wiadomo, troszeczkę jest Nieciekawa sytuacja, jeżeli chodzi o, o banki w tym momencie, ale oni sobie poradzą. My tutaj możemy sobie poradzić o wiele lepiej, jeżeli mamy smykałkę do tej gry, a tutaj w przypadku tej zielonkawości z ostatnich dwudziestu czterech godzin, zobaczcie, to naprawdę ciekawie wyglądało. Jeżeli chodzi o projekty, które sobie gorzej poradziły, jest Quant jeden przecinek osiem procent, Crypto kropka com sześćdziesiąt, D A I dwie dziesiąte. A potem mamy stablecoiny, to znaczy, że wszyscy wychodzą ze stablecoinów i inwestują w te zielone produkty. Cointelegraph tylko cztery procent Norwegii korzysta z gotówki. Jak kraj ocenia C B D C? Zobaczmy. O, to będzie dobre sprawozdanie. Nawet jeszcze tutaj nie czytałem tej wiadomości, także to będzie ciekawe. Dlaczego? Bo przynajmniej dowiemy się, co taki kraj jak Norwegia myśli o C B D C. Czy będą chcieli tutaj już pójść w tym kierunku, czy C B D C to jest właśnie ten kierunek, powiedzmy, pozbawienia gotówki w przyszłości danego kraju. Aha, czyli mamy bardzo proste zestawienie. Zestawienie nawet kowida tutaj jest, no bo wiemy, mogą się pojawiać bakterie, y, właśnie te grypiczne, y, na naszych banknotach. No to tutaj może jest to jedna z rzeczy, którą by warto wyprowadzić z naszego obiegu. Zastanawiają się, ale też zadają pytania. To nie jest takie proste, bo gotówka jest powszechnie dostępnym prawnym środkiem płatniczym, powiedziałam. Kraj może stracić niektóre z tych aspektów, jeśli stanie się w pełni cyfrowy C B D C. Zobaczmy, jakie pytania tutaj zadają. Pytanie brzmi, czy coś ważnego zostanie utracone. Jeśli wyczerpie się gotówka i nie wprowadzimy C B D C, czy pieniądz banku centralnego jest kluczowy dla zaufania do systemu monetarnego? Czy C B D C może zapewnić więcej niż gotówka? Czy może zaoferować w postaci większego zakresu zastosowań i więcej innowacji? Zastanawiałem się. Właśnie ta osoba też, która tutaj to, e, przedstawia, pan Basze, e, który jest dyrektorem polityki pieniężnej właśnie w tym kraju, zastanawia się nad tymi aspektami. Jeszcze dodaje, że perspektywiczne wprowadzenie C B D C jest jeszcze daleko. Brak pilności odzwierciedlenia nasz dotychczasowy pogląd, że nie ma pilnej potrzeby wprowadzenia C B D C. Wprowadzenie C B D C może mieć poważne konsekwencje w wielu obszarach, a nasza decyzja musi być dobrze przemyślana. Także nie tak od razu, ale widzimy, bardzo dużo ostatnio, e, krajów zastanawia się nad C B D C, czy to jest właśnie to przejście na tą globalizację, którą mówimy bardzo często i różne kraje będą mieli nowe waluty cyfrowe i potem już nie będzie gotówki. Chociaż z jednej strony chciałbym tutaj sprawdzić też od strony prawnej, jak to wygląda, bo wiemy, że prawdopodobnie w niektórych krajach konstytucja by zastopowała albo zatrzymała taką możliwość, bo mamy prawny dostęp, gdzieś tam chyba jest zapisany w konstytucji do waluty czy banknotu jako gotówki. Także zobaczymy, czy to będzie możliwe do wprowadzenia. Cameron Winklevoss, chyba nie musimy przedstawiać tego pana, a jeżeli spaliście pod kamieniem przez ostatnie dwa lata albo, nie wiem, wyszliście na chwilę z krypto, to to są bracia ogólnie. Jeden z braci wygrał gdzieś tam sprawę z Facebookiem wcześniej i dostał dużo pieniędzy z tej sprawy, przekazał ją na Bitcoin, krypto, a potem otworzył giełdę. Tak, giełda nazywa się Gemini, a teraz nam oznajmia. Co nam oznajmia? Że mamy zapiąć pasy, bo zaczynamy wspinaczkę na księżyc z Bitcoinem. Przelecimy praktycznie piętnaście i szesnaście tysięcy, a potem bardzo szybko zamienimy to w kolejne wzrosty. Także trzeba sobie to wziąć pod swój research, zastanowić się, czy faktycznie, no ale już zadałem to pytanie, czy all time high będzie do świąt. Decrypt, o tym mówiliśmy w ostatniej audycji na BitHubie, ale tutaj zauważyłem pewną ciekawą osobę, którą też śledzę. To jest osoba z drugiej strony płotu, G-Man. Warto sobie tą osobę dodać, bo obserwuję to, co się dzieje na, na Tetherze i, i też często takie kąśliwe tematy dodaję w przypadku krypto, a wiecie, że ja robię research ogólny i nie jestem ani po jednej, ani po drugiej stronie, tylko po prostu zatrzymuję się tutaj gdzieś na tym płocie i obserwuję sobie dwie strony. G-Man jest tą osobą, która uważa, że Tether ma problem i może warto go dodać. O co tutaj chodzi w tym całym artykule, to to, że no, osiągnęliśmy na Tetherze siedemnaście miliardów dolarów. Longhash zrobił zestawienie na temat Ethereum w stosunku do Bitcoina. Jaki spadek mieliśmy w ostatnich dwóch miesiącach? Około trzydzieści procent. Także tutaj mamy delikatne straty w stosunku do Bitcoina, trzydzieści procent. Teraz wyobraźmy sobie, że obstawiamy na dwa lata Ethereum, tak? Jak oni tutaj mówią, przejście na Ethereum dwa zero. Pierwsze dwa miesiące widzimy trzydzieści procent. Troszeczkę mnie zacięło. <laughs> Więc no, no, trzeba się zastanowić nad tym oczywiście, czy Ethereum dwa zero się uda. To jest pierwsza rzecz. Czy Ethereum dwa zero będzie tutaj nadal uważane za, powiedzmy, nie securities, czyli tą drugą stronę, tak jak Proof of Work, to od strony regulacji, o tym już mówiłem. No i też czy po prostu będzie tutaj świetnie wszystko współgrało po przejściu na to Ethereum dwa zero, bo wychodzimy wtedy praktycznie z Proof of Work, no może nie do końca, ale tu trzeba się nad tym czynnikiem zastanowić, bo widzimy, że niestety dwa miesiące Ethereum traci trzydzieści procent do Bitcoina. Kolejna wiadomość jest ciekawa. Dlaczego? To już omawialiśmy, ten miliard dolarów przejęty przez Departament Sprawiedliwości. Zawsze nie umiem powiedzieć tego słowa, bo department mi od razu wchodzi z angielskiego i potem dep-, de-, departament e, zaczyna mówić, no ale takie już jest schorzenie osoby, która mieszkała poza tymi granicami troszeczkę. Ale dobra, co tutaj jest ważnego, co możemy wynieść? Troszeczkę więcej światła rzucili nam na to, co zostało wykradzione przez, można powiedzieć, Departament Sprawiedliwości Stanów Zjednoczonych. Dlaczego?
Bo oznajmiają, że Departament Sprawiedliwości twierdzi teraz, że duża suma B T C została skradziona z Silk Road w dwa tysiące trzynastym roku, bo właśnie ta osoba była w stanie włamać się do Silk Road i uzyskać nieautoryzowany i nielegalny dostęp do właśnie tego systemu, a tym samym ukraść nielegalną kryptowalutę Silk Road i przenieść ją do portfeli kontrolowanych przez właśnie tą osobę X. I teraz ta osoba X po prostu przesłała ją dalej. Dlatego mamy możliwość prześledzenia, jak to się stało i z kim tutaj współpracują. Z osobą X. Kim jest ta osoba? Nie wiemy. Mówiliśmy o słabym wyniku Ethereum w stosunku do Bitcoina. Może opowiedzmy o takich fajnych prognozach, które zaciekawiłyby te osoby, które mogłyby już stejkować te trzydzieści dwa Ethereum, bo po przeczytaniu na przykład takiego newsa można powiedzieć, wow, może warto. Dlaczego? Trzy powody, dla których inwestorzy oczekują, że cena Ethereum wzrośnie powyżej pięciuset dolarów w dwa tysiące dwudziestym roku. Zobaczmy, jakie to są powody. W przypadku wykresu wygląda tutaj świetnie, bo nadal jest zwyżkowy w wyższych ramach czasowych, czyli w długich ramach czasowych. Nie powiedzmy jednogodzinnej świecy, tylko tutaj dłużej. Druga rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, zauważałem, to jest mniej posiadaczy adresów Ethereum osiąga zyski. Czytaliśmy niedawno, że dziewięćdziesiąt osiem procent adresów Bitcoina przynosi zysk, tak? Czyli jeżeli ktoś inwestował za dwadzieścia tysięcy, no to jeszcze no, nie było takiej ceny, ale dziewiętnaście, osiemnaście to jeszcze nie jest w tym zysku, ale to jest dwa procent adresów. A w Ethereum to jest siedemdziesiąt pięć procent adresów na dzień dzisiejszy, które obecnie ma zysk. Idąc tym tokiem myślenia, ktoś tutaj wpadł na taką formę reklamy, no to wtedy inwestorzy są bardziej skłonni do sprzedaży, gdy dziewięćdziesiąt osiem procent adresów Bitcoina przynosi zysk, niż siedemdziesiąt pięć procent. No, ma to w pewnym sensie troszeczkę naciągane, ale okej, niech to będzie. Ethereum dwa zero to kolejny zwyżkowy czynnik, czyli wiadomo, przejście na Ethereum dwa zero, jeżeli będą tutaj sukcesy i jeżeli jesteśmy w stanie zaufać na dwa lata, to może warto w przypadku takiej prognozy. Ja Wam zostawiam tutaj pole do popisu. Holandia rejestruje pierwszą platformę kryptograficzną dla konsumentów od czasu A M L D pięć, czyli wiemy, regulacje nowe nadchodzą. Zobaczmy, komu udało się tutaj wprowadzić. Giełda kryptowalut Blox otrzymała zezwolenie na prowadzenie działalności w Holandii, co czyni ją pierwszą platformą, która to zrobiła. Zobaczmy, czy tam już mają wprowadzane niektóre rzeczy, które by nas interesowały. Dlaczego została wprowadzona? Czy po prostu musimy podać numer papcia, buta, skarpety i jeszcze parę innych rzeczy, czy, czy po prostu jest to w miarę mm, możliwe. A więc Blox jest pierwszą firmą kryptowalutową zorientowaną na konsumentów, która zostanie zapisana do rejestru holenderskiego. Brzmi to troszeczkę ten artykuł jak reklama, ale no niestety nie ma takiej informacji, co powinniśmy tutaj przedstawić na tej, na tej giełdzie, aby co możemy zrobić. Ma giełdy znamy, także nie będziemy już reklamować Bloxa.
Bo nie w tym szkopuł. Ja się chciałem tutaj dowiedzieć z tego artykułu, co trzeba jeszcze ewentualnie w takim kraju zarejestrować, żeby się pojawić na takiej giełdzie, ale nie mamy na ten temat informacji. W tym przypadku mamy mm, informację na temat Ripple. Ripple nie wygląda za świetnie na wykresie. Zobaczmy dlaczego. A więc jeden z handlowców kryptowalut podzielił się paskudnie wyglądającym długoterminowym wykresem dla Ripple i uważa, że rajd Bitcoina może w końcu zmusić armię X R P do poddania się i przyznania się do porażki. Oto jak rozgrywa się taki scenariusz i jak może rozwinąć się odwrócenie w Ripple. Także zobaczmy, co by miało tutaj się wydarzyć na tym wykresie złowieszczym, który pokazują w przypadku X R P. Kryptowaluta zajmująca czwarte miejsce w rankingu wyznaczyła pięć znaczących niższych minimów w wysokich ramach czasowych od początku bessy. Bitcoin znajduje się teraz w chłoscie, zgodnie z konsensusem społeczności potwierdzonym coraz wyższym dołkiem i wyższym szczytem. Jednak X R P nadal znajduje się w trendzie spadkowym na parze B T C, a według znanego handlowca kryptowalut może wystarczyć, aby w końcu skapitulować armię zwolenników Ripple. Czy armia X R P podda się trwającemu rajdu Bitcoina? Zastanawiają się. Ta kapitulacja może być również tym, co ostatecznie spowoduje, że Ripple ponownie będzie byczy. Na wykresie Martina silne przebicie dolnego wsparcia spowodowało efekt przypominający elastyczną opaskę, który wysłał X R P do rekordowego poziomu w porównaniu z B T C. Jak mówi Martin, armia X R P mogła w końcu przyznać się do porażki podczas wczesnej rundy byków Bitcoina, jednak ta wyprzedaż może być ostatnim spadkiem przed rozpoczęciem rundy byka dla Ripple. Także może warto potrzymać jeszcze Ripple w tym czasie, a wiemy, że armia Ripple śledzi to, co się dzieje gdzieś tam w Japonii, w innych krajach. Jeżeli chodzi o Ripple, może to będzie ten nowy, dodatkowy system finansowy, który nam fundują globaliści. Nie wiemy, może też tak być. Bank of England, czyli Bank Anglii, drukuje sto pięćdziesiąt miliardów funtów, aby utrzymać gospodarkę na stałym poziomie. Wiemy, że tam mamy kolejny lockdown. No to co się robi, jak jest kolejny lockdown? Za chwilę to usłyszymy w Polsce. Trzeba dodrukować trochę pieniędzy. W tym przypadku, no, to może być dobre dla Bitcoina oczywiście, jeżeli taka rzecz. To jest sto dziewięćdziesiąt sześć prawie milionów dolarów. Także przydałoby się, przydałoby się. O, widzę, że tutaj mają błąd, bo tu jest bilion, a tu milion. Kto nie popełnia błędów, ten nie rusza się dalej. Przynajmniej tak mi się wydaje. I no tutaj to może być naprawdę ciekawe dla, dla Bitcoina, jeżeli miałoby to coś oznaczać, osłabienie się funta ewentualnie. Ale jest jeszcze inna rzecz, o której czytałem ostatnio, bo wprowadzają drugi lockdown, ale jeszcze jako bonus ludzie w Wielkiej Brytanii dostają zakaz manifestowania anty-lockdownu, czyli totalny totalitaryzm, tak? Można tak powiedzieć. My mówimy wam, co macie robić, nie macie prawa do strajków czy, czy jakichś tam pochodów wolnościowych, no bo my rządzimy. A chyba w prawie do konstytucji jest gdzieś taka umowa. U Today, Bitcoin in the Red zaznaczają, gdy górnicy zaczynają wyrzucać bitcoiny. Kiedy to się dzieje? Indeks właśnie tego wyrzucania bitcoinów, a bardziej sprzedawania oczywiście przez górników, jest przydatny do analizowania zachowań górników. Jeśli właśnie ten wskaźnik M P I, który tutaj mają, naruszają numer dwa, oznacza to, że wysyłają górnicy monety na giełdy masowo i wtedy po prostu je sprzedają. Dlatego ta cena szesnastu tysięcy dolarów może oznaczać też wyprzedaż górników. Zobaczymy, kiedy skończą wyprzedaż i wtedy może powrócimy tutaj do ataku na siedemnaście czy osiemnaście tysięcy, ale trzeba to brać też pod uwagę, bo górnicy też muszą opłacić swoje rachunki. Bitcoin wyprzedza kapitalizację rynkową PayPal, a teraz będzie pomału atakował Visa, Mastercard i duże banki. Zobaczmy, gdzie w tym momencie jest Bitcoin. dwieście siedemdziesiąt dziewięć miliardów dolarów. Za chwilę jest Mastercard, za chwilę jest J P Morgan and Chase i Visa trzysta osiemdziesiąt cztery. Bitcoin już połknął na śniadanie i zobaczymy, czy faktycznie dojdziemy. O, tu mam jeszcze jeden wykres, pokazuje nam PayPal, który już przekroczył i te pozostałe. A nawet gdzieś tutaj jest podana cena pięćset tysięcy dolarów, bo jeśli więcej banków będzie nadal korzystać z Bitcoina, taka będzie wycena. Wtedy kapitalizacja rynkowa złota, która wynosi ponad dziesięć bilionów dolarów, spowodowałaby, że B T C też by wyniosła około pół miliona dolarów za sztukę jednego B T C. Ta wycena. Czyli wiadomo, wtedy byśmy nie tylko przelecieli Księżyc, ale też parę galaktyk tuż za nim. Indie zbliżają się do Chin. Gdzie i z jakim walorem w tym przypadku to jest oczywiście wolumen peer-to-peer. Zobaczmy ten wykres, który tutaj jest bardzo ciekawy. A więc mimo że Chiny pozostały największym uczestnikiem azjatyckiego wolumenu peer-to-peer, wkrótce przewyższą go Indie. Indie doświadczyły ogromnego wzrostu liczby transakcji peer-to-peer w dwa tysiące dwudziestym roku. Chiński zakaz kupowania bitcoinów za pomocą chińskiego juana podczas poprzedniej hossy popchnął wielu do właśnie tej usługi peer-to-peer. Ale gdy wartość B T C spadła, wolumen spadł do pięciu milionów dolarów tygodniowo. Jednak w Indiach tak się nie stało. Według Banku Światowego Indie pozostają jednym z największych odbiorców przekazów pieniężnych. Dane sugerują, że Hindusi wysłali osiemdziesiąt trzy miliardy dolarów przekazów pieniężnych w dwa tysiące dziewiętnastym roku, co stanowiło dwa przecinek dziewięć całkowitego P K B kraju. Także widzimy, że o, zobaczcie, nawet nie zauważyłem, Chiny i Indie mają po trzydzieści trzy procent. Także po tyle samo już. Zobaczmy, gdzie tutaj jest Polska. No nie ma, nie ma niestety Polski. Dalej mamy Filipiny, Tajlandię, Hongkong, Malezję, Wietnam, Pakistan, Indonezję i inne kraje. Tak to się kształtuje. W tym przypadku mamy Tylera Swope'a, którego śledzimy z Chico Crypto, tak, z tego kanału.
I uważa, że może być tutaj kolejny drop w świecie krypto. Bardzo podobny do Uniswap, ale na innym projekcie. Tym razem na zdecentralizowanej giełdzie D Y D X, czyli ona tak się tutaj nazywa, jeżeli nie załapaliście jeszcze, D Y D X, nawet nie umiem po polsku powiedzieć, D Y D X, dokładnie tak się nazywa. I zauważa tutaj Tyler Swope, że zauważył w wywiadzie Giuliano, który powiedział, że zastanawiał się nad uruchomieniem tokena, ponieważ tokeny mają tendencję do pobudzania wzrostu, dawania większego głosu społeczności, pełnej decentralizacji protokołu projektu. Dlatego Swope przewiduje, że token zostanie uruchomiony wraz z dystrybucją D Y D X do pierwszych zwolenników i osób, które wchodzą w interakcję z ich protokołem. Także może warto sobie tutaj założyć, nie wiem, czy to jest darmowe konto, czy nie, na D Y D X i wtedy dostaniecie, tak jak w przypadku Uniswap, wiadomo, tam było prawie chyba tysiąc, tysiąc sześćset, już teraz nawet nie pamiętam. Z-, z-, nawet mogło dojść do tysiąca sześćset, chyba tysiąc dwieście około, każdy dostał dolarów. Także D Y D X może być następnym. I już ostatnią dzisiaj wiadomością jest ShapeShift, który po cichu wycofuje Monero. Amerykańskie agencje rządowe celują w Monero, to już wiemy, a teraz użytkownicy właśnie Monero mają o jedno miejsce mniej, aby ją kupić. Monero i Dash nie są już dostępne oczywiście na tej giełdzie. E, zobaczmy, na jakich giełdach jeszcze możemy znaleźć Monero oczywiście w tym, w tym przypadku. Wiemy, że na Gemini i Coinbase nie ma Monero ze względu na, powiedzmy tutaj, regulacje, które nie są do końca, e, za Monero, przynajmniej w Stanach Zjednoczonych, a tutaj mamy ShapeShift, która jest giełdą, e, założoną w Szwajcarii, która jest dobrze znana z przepisów bankowych, które chronią prywatność finansową. Ma za sobą długą historię też batalii o, o ataki rządowe i wcześniej się do nich nie respektowały, no ale od ostatnio to troszeczkę tutaj uległa ta sytuacja zmianie. No i jeszcze na koniec dowiemy się, że nie jest jasne, czy usunięcie Monero z platformy było decyzją biznesową, czy po prostu regulacyjną. Decrypt skontaktował się z założycielem i dyrektorem generalnym ShapeShift, Ericiem Voorheesem, znany, znany z Twittera, o komentarz, ale jeszcze nie otrzymaliśmy odpowiedzi w tym przypadku, czyli Monero nie będzie już na ShapeShifcie. Nie wiemy jeszcze tylko dlaczego. Przejdźmy do polskich youtuberów. Jurek S. Analizy. Jak otworzyć zyskowną transakcję na rynku Forex. Kolejna Jarząbek, emocjonalny rollercoaster, poznaj moją historię. Piotr Misiurek, raport z portfela październik dwa tysiące dwudziesty, D-Hedge, Gov Tokens. Jeszcze mamy F X Max, przestańcie liczyć, chyba mm, że na siebie i Kanał Plus i O A T. Nawet tutaj, e, takie słownictwa padają. Mike Satoshi, pompa, Bitcoin utrzymał trzynaście, nie, piętnaście, nie, siedemnaście, nie, dwadzieścia. Może tak będziemy wyglądać informacje już niedługo, ale nie, nie w przypadku Mike'a.
Bitcoin otrzymał piętnaście tysięcy dolarów, a alty powoli zaczynają pompować. Binance DeFi, indeks dół o sześćdziesiąt procent. No, te DeFi ostatnio coś, coś, coś nie halo. CryptoDev, jak wywołać inny smart contract we własnym, zobaczmy, bo to się nie uruchomiło, programie Solidity. BitHub, Bitcoin kiedy all time high, statystyki z dwa tysiące siedemnastego roku, co z altcoinami, Tezos, staking w banku, Szczepan Bentyn, Bitcoin za szesnaście tysięcy, o, tu troszeczkę wyżej kosztuje już na tej audycji, Ethereum dwa zero i Silk Road, kwarantanna z Bitcoinem. Jeszcze jest Cryptoholic, aktywa N F T od A do Z, część druga. Encyklopedia kryptowalut, Bitcoin po milion dolarów na BitBay. Czy weszliśmy już w hossę? Kontrakt Ethereum dwa zero potwierdzony. Kryptokamikadze i tutaj mamy, zobaczmy, bo coś tutaj, a, blockchain na ratunek w fałszowaniu wyborów w U S A, kontrowersje. trzy dwa jeden krypto, B T C na siedemnaście tysięcy, odjechały tobie alty, spokojnie, nie ma problemu. Czy to koniec trzy dwa jeden krypto? <laughs> I zobaczmy jeszcze, y, czy nie. O, dodał się dziewiętnaście minut temu, także dobrze tutaj, y, jeszcze raz wrzuciliśmy. Ostatni ruch może być nawet dwadzieścia tysięcy dolarów. Alty gotowe na run. Aż nie mogę się doczekać tej, e, floty. Foxbacksik, kopać każdy może, część sto dziesięć, Ethereum dwa zero staking już działa, czy to warte uwagi? Newsy o kartach R X sześć tysięcy osiemset X T. I na koniec mamy komentarze. Hubert Simańczuk, z CryptoCrew jest taki problem, że operuje na bardzo długich interwałach, więc zanim będzie miał rację, na przykład wkrótce osiągniemy all time high, może pomylić się po drodze z dziesięć razy. Z pewnością jest to dobra strategia tradingu, ale raczej do hodlingu. Choć tutaj bardziej przekonuje mnie Bob Loukas. Hmm, ostatnio Bob Loukas na Twitterze to mnie dosłownie zdziwił. Zdziwił, że jest za komuną. No ale dobrze, nie, nie, niech, niech ich tak będzie. Nie, nie wprowadzamy tutaj polityki. Niemniej Amerykanie mają do perfekcji opanowany storytelling, to trzeba im oddać. Także no, tu się zgodzę. Storytelling, jak to ładnie opisują, w pudełeczko i, i wiedzą. Chociaż nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, Hubert. Wy pokazuje przynajmniej takie wykresy, które albo są widoczne u innych youtuberów tydzień później, albo nie są widoczne przez, przez wiele jeszcze miesięcy. I to mi się podoba, że można to za darmo opakować w taki prezent. Niekoniecznie wejść w jego grupę, chociaż każdy może robić co chce. No i Seba siedem cztery Fenio, jak książkę dostać w U K? A, no to, to już wiesz, to już wiesz, na stronę wejdziesz, tylko pamiętaj, że ta cena troszeczkę razi, także może do rodziny w Polsce, jeżeli chodzi o, o wysyłkę, tak? Krypto Altoniusz się odezwał, o, tutaj dam serducho, muszę serducha porozdawać, bo potem mnie tutaj nie ma u was. E, dzięki Feniks za miłe słowa, sam nie wiem skąd się biorą pom-, pomysły, ale pamiętam, że od czasu do czasu, gdy chciałem poczuć Bitcoina i w momencie jego zakupu ugryzłem kabel od routera, <laughs> to tak jakoś wesoło mi. Aha, czyli pod prądem jesteś przez cały dzień i potem tak, tak jest. Ale to może się przydaje nawet. Tak z rana, jakbyśmy się pod prąd zapięli i takie dodatkowe baterie. Wow, to byśmy wyskoczyli z tego łóżka.
Tak jak Bitcoin ostatnio. Łukasz Konkol, odbieram dziś z paczkomatu książkę od Fenia i cyk bitek po sześćdziesiąt tysięcy. O, tak przyjemny zbieg okoliczności. <laughs> Czytaj książkę i pamiętaj, że wracaj do mm, pierwszej strony, tak? Tam czy trzecia to jest strona, motto. Zawsze wracaj. Po jednej, po drugiej stronie wracaj. Ani nie po tej, ani nie po tamtej. Wracaj. Jeszcze raz. Jesteś zwycięzcą. <laughs> Przypomniał mi się ten film tego młodego człowieka, który ostatnio oglądałem. Jesteś zwycięzcą, ale ile osób widziało ten film w Polsce? Pewnie wy też, więc idziesz naprzód. Jesteś zwycięzcą. Jeszcze na koniec zobaczmy, kogo tutaj... Yy, no, mamy wszystkich chyba, tak mi się wydaje. Zcash fajnie wygląda na wykresie. Myślę, że będzie pompa przed halvingiem. Z drugiej strony mało transparentny ten projekt. Ciężko znaleźć info o teamie, wydarzeniach. No, no i widzisz, co się dzieje z Monero, tak? A Zcash chyba też jest prywatny, delikatnie. Czy nie? Czy on nie zmienia nazwy? Albo nie zmienił ostatnio? Też tutaj też takie jakieś informacje. Może to był zupełnie inny projekt teraz. Nie pamiętam. Dobra, mamy to. Zapraszam do Majka, zapraszam do innych youtuberów, którzy w weekend też tutaj urzędują. Ja będę dopiero, czekajcie, czekajcie, niech tutaj spojrzę w mój kalendarz. Aha, w dwa tysiące sześćdziesiątym czwartym do Was w powrócę. Znowu z popiołów. <laughs> Żartowałem oczywiście, będę w niedzielę. Prawdopodobnie u Majka. Zobaczymy, czy zdążę oczywiście, bo to jest często problem. No a na pewno będę w poniedziałek rano już tutaj u waszych bram. Nie wiem, co robicie, jak słuchacie Feniksa z rana, czy to jest kawa, czy to jest pojazd, pocisk do pracy, czy, czy już nie kopiecie fiatów, bo Bitcoin stoi po tyle, ile stoi, także możecie już wychodzić pomału. Nie wiem, nie mnie to oceniać, ale życzę wam jak najwyższych zwrotów z inwestycji, świetnego weekendu w gronie rodzinnym. No i pamiętajcie, zostańcie z Bitcoinem.